Poznałem ją na weselu mojego najlepszego przyjaciela. Co ciekawe, w ogóle nie miałem tam być. Byłem tylko rezerwowym drużbą. Takim na wszelki wypadek, bo jeden z gości odwołał przyjazd dzień przed ślubem. Zadzwonili do mnie na ostatnią chwilę, więc po prostu ubrałem garnitur, wskoczyłem w auto i pojechałem. I wtedy ją zobaczyłem. Czerwona sukienka. Kieliszek wina w dłoni. I ten śmiech, który było słychać nawet przez muzykę. Miała w sobie coś, co sprawiało, że chciało się podejść i pogadać. Więc to zrobiłem. Na początku było typowe small talk. Skąd jesteś, kogo tu znasz, co pijesz? Ale po pięciu minutach śmiała się z każdego mojego głupiego tekstu. A ja udawałem, że to normalne, choć serio. Takich reakcji nie dostaję na co dzień. Zatańczyliśmy raz, a potem jeszcze raz i jeszcze. A potem w jakimś dziwnym momencie tańca ukradła mi krawat. Po prostu zdjęła go ze mnie i powiedziała, że teraz jest jej. Nie miałem nic przeciwko. Wieczór skończył się jak większość wesel. Tańce, tort, zdjęcia, śpiewy. A rano obudziłem się w hotelowym pokoju z kacem, numerem telefonu zapisanym jako czerwona sukienka i kawałkiem tortu ślubnego w kieszeni płaszcza. Pisałem do niej przez tydzień. Odpisywała szybko, śmiała się dalej przez wiadomości i mówiła, że niedługo wyjeżdża z miasta. Zapytałem, czy chce się spotkać na jedną, ostatnią kolację. Zgodziła się. Ustaliliśmy miejsce i godzinę. I nie przyszła. Czekałem ponad godzinę. Napisałem. Nie odpisała. Dopiero wieczorem dostałem jedną wiadomość. Hej, przepraszam. Nie dałam rady się pojawić. Wyjechałam wcześniej. Potem dowiedziałem się od wspólnych znajomych, że pojechała na lotnisko kilka godzin przed planem. Nie dlatego, że się spieszyła, tylko dlatego, że, cytuję, lepiej było to urwać od razu, zanim zrobi się dziwnie. I w sumie? W jakimś dziwnym sensie to nawet rozumiem. Ale mój krawat dalej ma u siebie. I nie wiem, czy bardziej mnie boli strata dziewczyny, czy krawata z limitowanej kolekcji od brata pana młodego.